Tu przenocujemy, Elizo.
We, dear Lisa.
Oh, look what's happening.
Co się dzieje?
You're not swans anymore, and I recognize all of you.
Nie jesteście już ptakami, rozpoznaję każdego z was.
Hello, Christian and Charles.
Krystian, Karol, Henryku, to ty.
Oh, Henry, it's you. And Tom and Jerry and little Peter.
Adam, Tommy, Jerry, a to mały Piotr.
Oh, my, how you've grown.
Jak ty wyrosłeś!
And so, Lisa, we've lived here by the sea.
Zamieszkaliśmy tu, na brzegu morza.
And since we're banished from the palace and can never return, we've decided to move to a new land.
Ponieważ zostaliśmy wygnani z pałacu i nigdy nie będziemy mogli tam wrócić, zdecydowaliśmy się poszukać sobie nowego kraju.
We searched and searched for a place to live until we finally found a land as beautiful as this.
Długo szukaliśmy miejsca, gdzie moglibyśmy zamieszkać, aż w końcu znaleźliśmy kraj tak piękny jak ten.
And it lies over there, beyond the sea.
Leży on daleko stąd, za morzem.
And Lisa, the clouds are so beautiful there that people take them for fairy clouds.
Elizo, chmury są tak piękne, że ludzie tam myślą, że to pałace z bajek o wróżkach.
They really do.
Naprawdę.
It may be beautiful, but this is my home and I want to stay here.
Tamten kraj może być piękny, ale to tu jest mój dom, a ja chcę tutaj zostać.
Here we fancy trees and bushes that are related to us, and that the wild horses gallop over the plains as they used to do in our childhood.
Tutaj są drzewa i krzewy spokrewnione z nami, a dzikie konie galopują przez równiny jak w dniach naszego dzieciństwa.
I know what you mean.
Wiem, o czym mówicie.
It is here that the fishermen sing the old songs to which we danced as little children.
To tutaj rybacy śpiewają stare pieśni, do których tańczyliśmy jako dzieci.
And here is where we laughed and played and sang as little children.
To tutaj śmieliśmy się i bawiliśmy i śpiewaliśmy, będąc dziećmi.
But in the morning we have to say goodbye to you.
Ale rankiem będziemy musieli cię pożegnać.
We must now fly over the sea to a country that is very beautiful, but is really not our own.
Musimy odlecieć za morze do tamtego kraju, który jest tak piękny, ale nie jest naszą ojczyzną.
Oh, my brother, take me with you.
Ależ moi bracia, weźcie mnie ze sobą. Nie zostawiajcie mnie tu samej, błagam was.
Oh, dear brother, don't leave me alone. I beg of you, please take me with you.
Weźcie mnie ze sobą.
No, Lisa, we have neither ship nor boat.
Nie, Elizo, nie mamy łodzi ani statku, nie mamy jak wziąć cię ze sobą, chociaż bardzo cię kochamy.
It's truly impossible for us to take you with us, even though we love you and will miss you very much.
Będziemy za tobą bardzo tęsknić.
Wait!
Zaczekajcie.
True that we don't have a ship or a boat, but we can use a flexible bark to make a net.
To prawda, że nie mamy ani łodzi, ani statku, ale możemy upleść siatkę z giętkiego łyka.
Are we not strong enough to carry our sister over the sea to our new home?
Jesteśmy dosyć mocni, żeby przenieść naszą siostrę przez morze do naszego nowego domu.
Oh, what a beautiful morning.
Jaki piękny poranek.
I know we're going to be happy in our new home.
Wiem, że będziemy szczęśliwi w naszym nowym domu.
Oh.
Christian, Lisa's awake.
Krystian, Eliza się obudziła.
Good morning, Lisa.
Dzień dobry, Elizo. Mam nadzieję, że dobrze spałaś.
I hope you slept well. We'll be there shortly.
Przelecieliśmy już kawał drogi.
Good morning, Christian.
Dzień dobry, Krystianie.
And how are you today, Charles?
Jak się masz dzisiaj, Karolku?
Fine.
Doskonale.
And good morning, Peter.
Dzień dobry, Piotrze. Dzień dobry, Adamie, Tomie i Jerry.
Good morning, Tom and Jerry. Good morning, Anthony.
Dzień dobry, Antoni.
Good morning, Henry.
Dzień dobry, Henryku i Alfredzie.
Adam, Freddie.
Good morning,
Morning.
Dzień dobry, Elizo.
Lisa. And the tireless swans flew all day.
Łabędzie niestrudzenie leciały cały dzień.
Lisa, we can only fly as swans as long as the sun's in the sky.
Elizo, możemy latać jako łabędzie tylko tak długo, jak długo jest słońce na niebie, ale kiedy zajdzie, wrócimy do ludzkich postaci.
But when it has set, we will return to our human shape. So we must hurry.
Musimy się spieszyć, bo jest tylko jedna skała, która wystaje pośrodku oceanu.
There is but a single rock that rises in the middle of the ocean, and it's the only place for us to spend the night.
Tylko w tym miejscu możemy spędzić noc.
The sun is low and the rock is still far away.
Słońce jest już nisko, a do skały jeszcze daleko.
I hope we make it.
Mam nadzieję, że zdążymy.
We must hurry.
Musimy się pospieszyć. Ojej, burza!
Don't worry, Lisa.
Nie martw się, Lizo, zdążymy.
We'll make it. The storm won't slow us down.
Burza nas nie powstrzyma. Któregoś dnia znajdziemy rozwiązanie, jak się uwolnić. Któregoś dnia zrobimy małe czarowanie i odzyskamy wolność. Będziemy wciąż próbować, bo pamiętamy, jak dobrze było nam i dlatego, choć daty ni miejsca nie znamy, wiemy, że będziemy wolni.
And even though they try to stop us, we'll make them see. Somehow, some way, some way. Well, and now, my dear brother, now you must sleep.
A teraz, moi kochani bracia, musicie iść spać.
You are all very tired and you need to get your strength back.
Jesteście bardzo zmęczeni i musicie się wzmocnić.
We have another long journey ahead of us tomorrow, and I will guard your dreams like a long time ago.
Jutro znowu przed nami długa podróż. Będę strzegła waszych spokojnych snów jak on dziś.
Ah, I see my friends have returned once again.
Kra, widzę, że moi przyjaciele znów się pojawili.
Let's see.
No zobaczmy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12.
Hey, there's something wrong here.
Coś się nie zgadza.
There's always been 11.
Ich zawsze było 11, a dzisiaj z jakiegoś powodu jest ich raptem 12.
But today, for some strange reason, there's 12. What's going on here?
Co tu się dzieje?
Oh, well, that's because of me.
To wszystko przeze mnie, ja jestem 12.
You see, I make number 12.
Oh, and you're not exactly who are you?
Kra, a kimże ty jesteś?
Why, I'm their sister Lisa.
Jestem ich siostra Eliza.
Ah, yes, now I remember.
A tak, teraz pamiętam. Ty jesteś Eliza.
You are their sister Lisa. Your brothers spoke to you about you many, many times.
Twoi bracia często o tobie mówili. Ty byłaś zaginiona.
You were the one that was lost, isn't that right, my dear?
Zgadza się, moja droga?
Yes.
Tak.
<laughs> Isn't that wonderful?
No to cudownie. Jak sądzę, ty też umiesz się zamieniać w łabędzia?
And can I presume that you can turn yourself into a swan?
Me?
Nie. Nie umiem.
Oh, no, I can't do that.
<laughs>
No, to masz szczęście, moja droga.
Well, my dear, you're very lucky. It's so inconvenient to be a swan during the day and then turn into a human shape at night.
To takie niewygodne być łabędziem w ciągu dnia, a na noc zmieniać się w człowieka. Nigdy nie wiadomo, jak się zachowywać.
Never know how to behave. I'm a crow, always a crow.
Ja tam zawsze jestem krukiem.
Ah, we're so lucky.
No tak, mamy szczęście, gdybym tylko mogła uwolnić swoich braci.
If only I could set my brothers free.
Ale nie wiem, jak to zrobić.
But I don't know how to do that, do you?
A